Lekcji historii. W nocy z 3 na 4 stycznia 1934 roku wojska sowieckie przekroczyły przedwojenną granicę II Rzeczpospolitej. Na wkroczenie wojsk sowieckich na polskie terytorium rząd odpowiedział oświadczeniem, w którym jest mowa o tym, że wita się Armię Czerwoną na polskim terytorium i tu cytat: Naród polski ma prawo oczekiwać pełnej sprawiedliwości i zadośćuczynienia z chwilą wyzwolenia spod okupacji wroga. Sowiecka agencja TASS w odpowiedzi napisała, że granica została ustalona w 1939 roku, że tereny, na które wkracza Armia Czerwona, to są tereny Związku Radzieckiego, ponieważ tereny te włączono do Związku Radzieckiego na mocy dobrowolnej decyzji ludności zachodniej Ukrainy i zachodniej Białorusi. Przy tej okazji ostro zaatakowano rząd polski jako, cytat, oderwany od swego narodu. Kilka dni później, 14 stycznia, rząd polski ogłosił kolejne oświadczenie w intencji sojuszników, którzy naciskali na to oświadczenie. Miało ono być punktem do wyjścia do przyszłych rozmów. I to oświadczenie spotkało się z ostrą reakcją Prawdy, gdzie napisano, że bez uznania linii Curzona jakiekolwiek rozmowy są bezprzedmiotowe. Następnie Mołotow poinformował ambasadora Stanów Zjednoczonych w Moskwie, że to nie jest jedyny warunek podjęcia rozmów z rządem Polski, bo drugim warunkiem jest zmiana składu tego rządu, aby usunąć z tego rządu osoby, które Stalin oskarżał o poglądy antysowieckie. 18 stycznia Churchill zażądał, aby polskie władze uznały linię Curzona za wschodnią granicę Polski, mamiąc Polaków w zamian nabytkami terytorialnymi kosztem Niemiec i swoją deklaracją, że jeżeli zrezygnujemy z ziem wschodnich, to jest szansa na to, że uratujemy niepodległość. Wtedy też Mikołajczyk dowiedział się o decyzjach, które zapadły w Teheranie. 24 stycznia rząd odrzucił możliwość prowadzenia rozmów na warunkach sowieckich. Dzień wcześniej Mołotow w odpowiedzi na amerykańską propozycję mediacji w sporze polsko-sowieckim postawił trzy warunki. Do tych dwóch, o których mówiłem, czyli linia Curzona i zmiany w składzie rządu polskiego. Trzeci warunek, który doszedł, to zmiana stanowiska w sprawie zbrodni katyńskiej. Bo przypominam, Stalin twierdził, że zbrodnię katyńską dokonali Niemcy i chciał, żeby polski rząd przyjął tą kłamliwą wersję wydarzeń.
W dalszym ciągu więc mamy z jednej strony naciski aliantów na Polaków, aby ustąpili przed żądaniami Stalina, a z drugiej strony alianci starają się skłonić Stalina do podjęcia jednak jakichś rozmów z Polakami. 22 lutego Churchill publicznie oświadczył, że jego rząd popiera linię Curzona jako granicę polsko-sowiecką. To oświadczenie Churchilla było dla Polaków w kraju i na emigracji szokiem. Stalin, aby wzmocnić swoje naciski na uznanie linii Curzona, posłużył się bardzo sprytnym wybiegiem. Mianowicie Aleksandr Korniejczuk, szef resortu spraw zagranicznych, i Nikita Chruszczow, przewodniczący Rady Komisarzy Ludowych Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Sowieckiej, zażądali przyłączenia do Ukrainy 5 powiatów położonych na zachód od linii Curzona, m.in. Tomaszowskiego i Jarosławskiego. W ten sposób Stalin stał się jak gdyby rozjemcą. Oto Ukraińcy chcą jeszcze więcej niż linia Curzona. A dobry Stalin broni tutaj Polaków przed nadmiernym apetytem Ukraińców. Próby wykorzystania akcji Burza dla wzmocnienia polskich aspiracji do kontroli nad Kresami wschodnimi zakończyły się fiaskiem. Będę o tym mówił na jednej z kolejnych lekcji historii. Co więcej, spotkały się z ostrą reprymendą ze strony Churchilla, który uważał, że są niepotrzebną demonstracją, bo przecież Brytyjczycy już dawno się zgodzili, że granica Polski ma być według linii Curzona, a więc działania polskie na wschód od tej linii były niepotrzebną antysowiecką demonstracją. Mikołajczyk liczył, podobnie jak Sikorski wcześniej, że może Roosevelt mu pomoże, że może Roosevelt będzie miał inne stanowisko niż Churchill. Złożył więc wizytę w Stanach Zjednoczonych od 5 do 13 czerwca. Roosevelt trzykrotnie przyjął polskiego premiera. W trakcie rozmów zadeklarował gotowość udzielenia pomocy Polakom w ich dążeniu do zachowania Lwowa, Drohobycza i Tarnopola. Był bardzo miły, wylewny, bo był nieszczery. Kłamywał Mikołajczyk. Wcale nie zamierzał walczyć o to, aby Lwów czy jakiekolwiek inne miasto poza linią Curzona należało do Polski. Mamił Mikołajczyka, bo zależało mu na głosach Polonii. Czy Mikołajczyk zdawał sobie sprawę z tego, że te piękne słowa i deklaracje są puste, czy nie? Tego do końca nie wiemy. Roosevelt namawiał Mikołajczyka, aby udał się do Moskwy. Mikołajczyk uznał ten pomysł za dobry i podjął starania, aby spotkać się ze Stalinem. W połowie lipca Mikołajczyk publicznie zadeklarował gotowość spotkania się ze Stalinem bez żadnych warunków wstępnych.
Stalin, naciskany przez Amerykanów i Brytyjczyków, uznał, że nie może odmówić i że do tego spotkania musi dojść, ale postanowił zadziałać w taki sposób, aby ustawić się w roli arbitra. I oto 22 lipca ogłoszono powstanie Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego, zdominowanego przez komunistów. 30 lipca 1944 roku Mikołajczyk wraz z ministrem spraw zagranicznych Romerem oraz przewodniczącym Rady Narodowej Stanisławem Grabskim przybył do Moskwy. Tutaj spotkał się z trzema warunkami Stalina, które Stalin sformułował już wcześniej, czyli linia Curzona, rekonstrukcja rządu i przyjęcie sowieckiej wersji w sprawie Katynia. Co więcej, Stalin stwierdził, że Polacy muszą się dogadać. Są Polacy w Londynie, są Polacy w Lublinie. Niech Polacy się dogadają ze sobą. Po to między innymi utworzył ten fikcyjny polski rząd o nazwie PKWN. Kiedy trzeci...
Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.